Rymowanki wujka Jacka. Wujek i karpie. Wujek Filip, szczera dusza, jego każda bieda wzrusza. Ryby łowi i rozdaje, nie dba, czy mu coś zostaje. Dla znajomych i sąsiada, bo odmawiać nie wypada. Trochę dostał wujek Tomek, co opodal miał swój domek. Kilka wziął też ksiądz dobrodziej, resztę ukradł w nocy złodziej. W końcu sobie rzuca sieci, żaden karpik w nie nie wleci. Gdy u innych ryb jak lodu, wuj w Wigilię zasłabł z głodu. Chcąc pomagać, człecze miły, najpierw zadbaj o swe siły. O komarze Edgarze. W małej chatce, tuż pod dębem, mieszkał komar z jednym zębem. Chudy, strasznie piegowaty, w spodniach dziury, kaftan w łaty. Co zarobił, to wydawał, banków lokat nie uznawał. Po co jemu oszczędzanie? Przecież nic mu się nie stanie. Zawsze będzie kromka chleba, więc zapasów mu nie trzeba. Woli tańce i zabawy, zbędne innych są obawy. Edgar miał też przyjaciółkę, mądrą Alę, małą pszczółkę. Miła, dobrze wychowana, miód robiła już od rana. Ona pulchna, on jak szpilka, znali się już wiosen kilka. Chociaż ich różniło wiele, to prawdziwi przyjaciele. Zamartwiała się więc Ala, a jak trafisz do szpitala, albo stanie się coś złego, zapas jakiś zrób, kolego. Aż nadeszła straszna burza, wnet pod dębem jest kałuża. Komar domek ma zalany, w gruzach legły jego plany. Że nieszczęścia chodzą w parze, jeszcze jednej uległ karze. Uciekając złamał nogę, tyle złego na niebogę. Leci Ala na ratunek, założyła opatrunek i zabrała do swej chatki, dała miodu do herbatki. Komar siedzi zrozpaczony, czemu byłem taki szalony? Nie mam domu oszczędności, gdzie podzieję stare kości? Pszczółka na to, moim zdaniem, nie zbudujesz nic płakaniem. Z biedą damy radę sami, założymy sklep z miodami.
Edgar zgodnie z Ali radą po dniach całych stał za ladą. Liczył, ważył, chwalił miody, spore z tego miał dochody. Kupił kaftan, nowe spodnie, przytył znacznie, żył wygodnie, lecz miał także oszczędności, bo pamiętał o przeszłości. Z tej bajeczki są morały, że los nie jest zawsze stały i że dobrze mieć zapasy, bo przyjść mogą gorsze czasy. O żuku siłaczu. Pod kamieniem mieszkał żuk, nieuprzejmy oraz mruk. Najsilniejszy był na łące, tak przechwalał się raz stonce. Choćby przyszły tu pająki, motyl, konik i biedronki, to nie daliby mi rady, prawdę mówię, bez przesady. Ze swej siły jestem znany, mogę podnieść dwa kasztany. Gdy się nudzę dla zabawy, łatwo wyrwę kępę trawy. Stonka żukiem zachwycona, cóż za pancerz i ramiona. Pójdźmy może, proszę żuka, na spacerek tam do buka. Żuk się zgodził, lecz w pół drogi poplątały mu się nogi i jak długi padł na plecach, to dopiero była heca. Bo się prężył, męczył, sapał, żebym się choć czegoś złapał. Ale stanąć nie miał siły, aż zwierzątka się zdziwiły. W końcu zeszły się pająki, motyl, konik i biedronki, postawili go na nogi, chociaż bywał dla nich srogi. Żuk ze wstydu był czerwony, taki mocarz poniżony. Odtąd był dla wszystkich miły i zwierzątka go lubiły. W tej historii prawda była, że nie zawsze wygra siła. Żółw i zając. Raz do żółwia przybiegł zając, bo o zdrowie swoje dbając, co dzień biegał wokół łąki, strasząc pszczoły i biedronki. Panie żółwiu, więcej ruchu, bo pan zbiera tłuszcz na brzuchu. Brzuszek coraz bardziej ciąży, przez co nigdzie pan nie zdąży. Ja zaś mam się znakomicie, no bo sport wydłuża życie. Biegam, skaczę, dokazuję, co też panu proponuję. Lecz żółw trawę żuł powoli. Drogi panie, pan pozwoli, że zapytam się zająca, czemu pan się do mnie wtrąca?
Czy ja panu tym przeszkadzam, że powoli sobie chadzam? Na wizytę czy spotkanie zawsze zdążam, drogi panie. I nie wadzę tym nikomu, bo wychodzę wcześniej z domu. Co do sportu, prawda szczera, że ruch zawsze zdrowie wspiera. Lecz nie widzę, powiem szczerze, swej osoby na rowerze, bo ja tylko dzięki trawie w zdrowiu żyję 100 lat prawie. Każdy niech dba na swą modę, o kondycję i urodę. Dla mnie jest najzdrowsza trawa, panu bieg i zabawa. Każdy niech dba o swą modę, o kondycję i urodę. Dla mnie jest najzdrowsza trawa, panu biegi i zabawa. Rad na zdrowie wiele bywa, może sporty lub warzywa, innych słuchać często zwodzi, zmuszać kogoś bardzo szkodzi.